Siemanko, to Kosior. Y, Witam was razem z Marcinem w naszej pierwszej serii wspólnego gadania.
Siema.
Y, Gra, którą widzicie, to jest oczywiście Minecraft. I ten temat, temat, na który sobie dzisiaj pogadamy, to będzie o grach komputerowych i o grafikach, o symbolach. Yy... No i o oznaczeniach wiekowych i o ich łączeniach ludzkości. No tak o.
To może, to, to może ty, Kosior, zacznij.
Dobra, to ja zacznę. No tak o, ja ogółem, jak mm, ja jak wybieram sobie jakąś grę, czy jest fajna, czy chujowa. Ja gry oceniam po grafice, po grafice zawsze. O kurwa, czekajcie, wybrałem sobie na tym. Jeszcze raz. Ale...
Co to, co się stało?
Znaczy wybrałem sobie na tryb kreatywny i ten. O dobra, teraz. Tak o, gry komputerowe. Na przykład ja... Celem mojego kanału jest nagrywać w takie znane gry bardziej i ze świetną grafiką, jak na przykład Smite, Duel of Champions, Lola i w takie inne gry. Jeden z moich widzów mi marudzi, żebym grał do Pekki League Update trzy jeden. Znaczy trzy siedem. Ale nie mam zamiaru tego robić, bo ja tak, do takich chujowych gier nie mam zamiaru wgrywać żadnych aktualizacji. Mam na to wyjebane, szczerze mówiąc.
Ja oceniam gry przede wszystkim pod względem graficznym, jak i fabularnym, bo w, ty, w, tym, w tych czasach gry fabularne to mają wielki plus, bo robiąc kampanię, ciekawi cię, co robi da- co robisz dalej.
Yy, ogółem chciałem kiedyś nagrywać w grę Max Payne. Ma dosyć chujową grafikę, tak szczerze mówiąc, ale fajna strzelanka. Yy, lecz yy, chciałem nagrać to programem Action, ale Action nie pokazywał mi na tym F P S-ów, co oznaczało niemożliwość nagrywania w tą grę.
A Kosior, jakie są twoje ulubione serie gier?
Moje ulubione serie gier to są takie jak na, na przykład yy, Wolfenstein, Crysis, Fear, Smite, Rappelz, yy, co jeszcze? Duel of Champions.
Yy, takie gry jak strategia, gry akcji, takie od dwunastu, szesnastu i osiemnastu lat, ja się nie patrzę na wiek, bo na wiek to się patrzą takie osoby, które nie potrafią odróżnić rzeczywistości realnej od wirtualnej i, przewra- i przewraca im się w głowach po prostu.
A, a moimi ulubionymi seriami to są takie gry jak seria Uncharted, to jest ekskluzyw na PlayStation. W pierwszej części to nie była taka za bardzo rewolucyjna gra, ale już w drugiej się stała z jedną z najlepszych gier, a w trzeciej jeszcze lepiej. Następną serią, którą ja bardzo lubię, to jest seria Assassin's Creed. Grałem we, w Assassin's Creed dwa, Brotherhood, Revelation i Assassin's Creed trzy. No i wszystkie mi się bardzo podobają. Dają dużo frajdy podczas robienia misji, są długie i otwarty świat. A trzecia gra to jest Ray Rayman. Na tej grze, można powiedzieć, się tak wychowałem, bo w pierwsze gry zaczynałem, jak grałem na P S X właśnie w Rayman jeden, Rayman dwa The, The Great Escape i Rayman trzy. A teraz już mam Raymana Origins, no i to jest jedna z lepszych platformówek, jakie wyszła na, na konsolę siódmej generacji na, na PlayStation, a teraz już jest pod koniec sierpnia wyjdzie Rayman Legends. Jeszcze zacząłem od Crash'a Bandicoot, od jedynki, nawet jeszcze mam ją na dysku zapisaną, a ostatnią grą to jest seria Grand Theft Auto, jedna z najlepszych.
Cholera, coś go rozłączyło. Poczekaj. O, jesteś. Ogółem... Ej, Marcin? Poczekajmy, aż naprawi się, aż Skype naprawi rozmowę. To nie powinno potrwać długo. O. Zaraz się połączy jeszcze. Te, teraz go rozłączyło, bo mamy problemy z, ze Skype'em. Yy.
Zaraz wrócimy do tematu, jak Marcin wróci do rozmowy. Ja sobie tymczasem cięcie i wznawiam nagrywanie, kiedy on już będzie na Skype'ie.
No dawaj.
Dobra, już jest Marcin, napraw- naprawiła się rozmowa na Skype'ie, przejdźmy do tematu dalej.
No to ja już powiedziałem o tych swoich seriach. To teraz może coś Kosior powie, na, na jakich grach się wychował.
Ja się wychowałem na takich grach jak Wolfenstein. Ja w Wolfensteina ogółem pierwszy raz zagrałem, jak miałem już około trzech pięciu lat. Właściwie pierwsza gra, jaką zagrałem kiedykolwiek w swoim życiu, to, była, to był Call of Duty. Nie pamiętam części, ale pamiętam, że zagrałem w taką misję, że trzeba było czołgi rozpierdalać. Za przeproszeniem. Potem grę, jaką żem zagrał, to była P K Kana. Później zagrałem w mister Mushel, Max Payne, Crysisa, Avatar Game. No i tak, żem w kółko gry poznawał różne. Ostatnio próbowałem zainstalować sobie Smite'a i mi się udało, ale mam problem z tym, żeby wejść na tą grę. Lecz nie mam na
Teraz, teraz może Kosior powiemy o swoim sprzęcie po prostu, w którym gramy, żeby wiedzieli na, jaki, na jakich na jakim procesorze gramy, ile mamy ramu. To może ja zacznę, Kosior, pozwolisz?
No, ty zacznij.
No to ja posiadam konsolę PlayStation trzy Slim, wersję dwugigową, a na komputerze, na jakim gram, nagrywam, to jest laptop Samsung, procesor Intel Core i pięć trzeciej generacji, RAM czterordzeniowy po Windows siedem Home. Mam jeszcze P S dwa, P S X i P S Vita. Teraz ty może powiedz.
Ja ogółem y, zawsze marzyłem na, o tym, żeby mieć laptop. Y, komputer y, miałem kupiony, jak miałem już trzy lata. A laptop to już właściwie y, mam... No, dostałem go któregoś listopada, nie pamiętam tej daty, to było w dwa tysiące jedenastym. No i na początku chodzi mi bardzo dobrze, świetnie, lecz nie miałem internetu. Grałem sobie Max Payne'a, do, y, y, jeden z moich kumpli przesłał mi ten, kraka, żeby działało mi bez płyty. Kiedyś się jeszcze nie zajmowałem nagrywaniem let's playów na YouTube, tylko układaniem bitów. Ale mnie to już osobiście wkurwia, jak się mówi do mnie, że o, dawaj, zarapuj nam coś tego.
Yy,
Może teraz Kosior powiedzmy o swoich ulubionych postaciach.
Co?
O postaciach w grach. Jakie są twoje ulubione?
Moje ulubione gry to są takie jak...
Ale nie, nie, postacie, które tam, bohaterzy, którzy tam byli.
Aha, postacie. Ogółem w Sacredzie moja ulubiona postać to Mroczny Elf. Bo ma świetne skille, fajne ma bronie. I nie wiem jakim cudem do Movie Maker udało mi się wgrać czcionkę z tej gry. Nie wiem jakim cudem, ale ostatnio gdy żem yy, robił intra do Duel of Champions i do Lola, to zauważyłem, że mam tą czcionkę.
A moimi ulubionymi bohaterami to jest Nathan Drake z serii Uncharted, C J Carl Johnson z G T A San Andreas za humor i podejście do życia, Connor i Ezio z serii Assassin's Creed.
Mhm.
Teraz to może powiedz, Kosior, co sądzisz o technologii PlayStation Move oraz Kinect?
Ja ogółem PlayStation chciałem mieć, ale jednak nie chcę. A ten, a ten post, pisałem go na fejsie, że chcę mieć yy, P S P i te inne rzeczy. Ja chcę ogółem do, jako sprzęt do nagrywania filmów, powiedzmy, mieć y, kamerę filmową do nagrywania z kamerką i mikrofon, który będzie nagrywał w doskonałej jakości. To może teraz ty coś powiesz.
No, ja na początku chciałem sobie kupić, jak miałem na poprzednim kanale e, nagrywarkę do konsoli, która się nazywa AVerMedia Game Capture H D, bo znalazłem atrakcyjną ofertę za czterysta złotych, ale postanowiłem, że jej nie kupię, bo jak mam osiemdziesięciu widzów i potem może mi się już odechcieć nagrywać, więc postanowiłem, że jak zdobędę powyżej tysiąca widzów, a to jest mało prawdopodobne, ale zawsze realne, to już wtedy mo- mogę pomyśleć nad takim zakupem, bo wiem, że ogląda mnie dużo osób.
Mhm.
Może teraz o swoich planach związanym z kanałem twoim.
Ogółem celem mojego kanału jest się tak na YouTubie wybić, żeby zdobyć tysiące, a nawet miliony widzów yy, i nagrywać yy, w gry, które mają bardzo dobrą grafikę, wspaniałą dosłownie. O kurwa, wyszło mi z gry. Czekaj, yy, z, z, zrobię cięcie i wznowię nagrywanie, yy, kiedy wejdę jeszcze raz na grę.
Dobra, już jesteśmy. Nie, mam właśnie taki błąd z tą grą, jak widzieliście, i nie wiem, jak ten błąd rozwiązać. Mam go co jakiś czas.
Teraz Kosior może powiedz o swoich ulubionych youtuberach.
O, właśnie, moim ulubionym youtuberem, tak wam szczerze powiem, jest Gimper. On nagrywa, moim zdaniem, ja uważam, że on nagrywa zajebiste materiały, za przeproszeniem już. Jestem jego fanem. Wiem, że mieszka w Warszawie, oczywiście. I nie wiem, jak on to zrobił, że się tak wybił na YouTubie, że ma sto czterdzieści tysięcy widzów. I co bym jeszcze o nim chciał powiedzieć? Że y, napisałem już mu w kilku jego filmach, nagranych materiałach, że słuchaj Gimper, naprawdę mi się podobają twoje let's play i tu tego. Więc wpadłem na pomysł, żeby poznać się z nim przez kamerkę na Skype'ie. Ale ostatnio mu, kiedyś mu wysłałem zaproszenie na Skype'ie, a on do tej pory go nie zaakceptował. Tak jak nie odpisał mi, tak jak gdy ostatnio siedziałem ja na, na Facebooku, to akurat on wtedy siedział. Napisałem mu do y, komentarzem pod jego postem y, na, Gimper, nagramy coś razem. A on nie odpisał mi kompletnie. A co do Roy, a co do Roya, ja uważam, że Gimper i Rojo obaj są fajni, nie mam zamiaru nikogo krytykować.
Bo, no bo, a moimi ulubionymi youtuberami to jest S K K F, który ma już ponad pół miliona widzów. Rezi za swój ten.
Ogółem S K K F, o nim wiem tyle, że ma pięćset tysięcy widzów i nagrywa w, w Minecrafta. Ale ogółem dałem mu subskrypcję chyba, nie wiem. Yy, ale nie oglądam jego materiałów tak ogólnie.
Ja jeszcze lubię tego Reziego, no, niekrytego krytyka, Beczkę, nie powiem.
Ogółem nie, nie krytyk krytyk. Ja obejrzałem tylko jeden jego filmik yy, yy, o, o końcu świata dwa tysiące dwunastego. Czy tam jedenaście? Nie, no dwa tysiące dwunasty.
No to my już powoli z Kosiorem będziemy kończyć. To był nasz pierwszy.
No, będziemy już niedługo kończyć.
No, to był nasz, nasz pierwszy materiał z y, Wspólne Gadanie. Następnym się spodziewajcie o targach E trzy, targach Gamescom w Kolonii.
No. Także y, życzymy wam powodzenia i nie, i nie przegapcie naszego kolejnego odcinka z serii Wspólnego Gadania. Ja tymczasem już kończę nagrywanie razem z Marcinem i nie przegapcie naszego kolejnego odcinka.
No to narka, siemka.
No, siemka. Powodzenia.